Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić taką smakową y, oliwę. Ostatnio w sklepach pojawiło się sporo takich różnych y, specyfików y, na bazie oliwy, jak również y, na bazie oleju. Y, nie jest to nic trudnego, ale było sporo zapytań o właśnie o taką y, oliwę, także ja chcę Wam dzisiaj pokazać, jak ja to robię. I w moim wypadku będzie to taka oliwa yy, bazyliowo-czosnkowa z dodatkiem papryczki ostrej. To jest papryczka habanero, także tutaj to już nie ma żartów, moi drodzy, jeśli chodzi o ostrość. Yy, I cóż, kupiłem świeżą, ususzyłem sobie tą papryczkę i teraz ją sobie tutaj pokruszę do takiego pojemniczka. Mm, powiem Wam, że nawet taka suszona, jak się ją rozrywa, to już czuję zapaszek tutaj, taki ostry. A tutaj to już naprawdę nie ma żartu, bo to jest chyba, o ile dobrze pamiętam, piąta lub szósta najostrzejsza papryka na świecie. O, i dobra. W pojemniczku mam, mam ususzoną paprykę. Yy, najlepiej używać jest właśnie produktów suszonych do przyrządzania takiej oliwy czy oleju smakowego, z tego względu, że yy, jak wiadomo, wilgoć yy, odpycha nam yy, olej od siebie. Także jeśli chcemy, żeby ta yy, oliwa czy olej szybko nam przeszły aromatami yy, tych dodatków, trzeba po prostu użyć yy, ususzonych składników. Teraz do swojego pojemnika tutaj wrzucam dwie łyżki stołowe suszonego czosnku w płatkach. No może dodam jeszcze trochę. O. Mamy tutaj dwie czubate łyżki i również dwie łyżki suszonej bazylii.
Ja takiej oliwy używam bardzo często podczas przygotowywania sałatek lub na przykład makaronów do sosu bolońskiego dodaję tego. Jest to naprawdę bardzo fajna i wygodna sprawa. Tutaj mam butelkę po oliwie, taką zamykaną, ponieważ no, później trzeba będzie to szczelnie zamknąć. O, i teraz tak. Ja miałem taki pojemniczek z dzióbkiem, z tego względu, żeby mi się to fajnie wsypało do tej butelki. Trochę za duże, jeszcze mam tutaj kawałki tej papryki, ale mieści się wszystko jakoś. I przesypujemy to wszystko do butelki. Butelka o pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów. O, wszystko fajnie się wsypało. No i co już teraz? Oliwa. W takich gotowych mieszaninach tego typu ta oliwa raczej nie jest zbyt dobrej jakości. Także jest to kolejny argument, żeby przygotowywać sobie takie mieszanki samemu. I napełniamy buteleczkę do pełna. Teraz butelkę należy zamknąć, wstrząsnąć, żeby ta oliwa wszędzie nam się tutaj dostała między, między te przyprawy. I zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Całkiem ładnie, jak widać. Teraz buteleczkę odstawiamy na jakiś tydzień czasu przynajmniej, żeby to tutaj przeszło tymi aromatami wszystkimi ziółek, czosnku i tak dalej. Można sobie tworzyć naprawdę różne rodzaje oliwy. Ja robię również sobie oliwę taką samą czosnkową też, która się, która mi się w kuchni bardzo przydaje. Można zrobić tymiankową, naprawdę można kombinować z tymi smakami Ile wlezie. No cóż, tak to się przedstawia, jak widzicie, żadna filozofia. Odstawiam to sobie teraz na jakiś czas i za no, minimum tydzień musi to postać, tak, tak trzeba to przyjąć mniej więcej. W międzyczasie te wszystkie e, tutaj przyprawy opadną na dno, jak to wszystko nasiąknie e, porządnie olejem. No i wtedy taka oliwa jest gotowa do spożycia. Życzę Wam smacznego.